O kurwa. Dobra. Po obiedzie można dalej ścigać <clears throat> zakontujców, jebanych paladynów. Oh. Także tak. Kontynuuj. 24%. Nieźle. Na czym skończyliśmy? Uwolniliśmy Kubę z więzienia, bo go tam napierdalali pałkami cały czas. Siedział w celi z nami. O, nas pojmali w międzyczasie i tam go znaleźliśmy. Pomogliśmy mu uciec. Była scenka z Konstantinem. Ta Hanna, Anna się okazała siostrą jego. To sypiała z mężem, kurwa, z ojcem Lary. Więc zdrada, zdrada, zdrada. Mega rozpierdol. Uciekliśmy. I teraz jesteśmy w tym punkcie, że wróciliśmy z tego więzienia tutaj i eksplorujemy dalej. Mamy łuk z liną, więc możemy sobie się wspinać już. Dalej nie mamy innych... O, i karabin mamy. O, w sumie to tyle. Zyski, straty. Strat żadnych. Same zyski. <laughs> Dostępna dodatkowa misja. Ale gdzie? A tu. Tak? No to idziemy, panie. A tu nie byliśmy w ogóle. Tak, tyle wspinaczki, żeby dwie szmaty podnieść. Super. Halo, halo.
Wróciłaś, dobrze.
Wróciłem.
Przyda nam się twoja pomoc.
Dawaj, dawaj. Co to?
W czym tkwi problem?
Mam wojowników rozsianych po całej... Ostatniej nocy dwaj najodważniejsi zostali pojmani.
O, chyba lepiej.
Mam podstawy przypuszczać, że wciąż żyją. Był z nimi trzeci, który uciekł. Mówi, że zabrano ich pod stację kolejową. Zanim uciekł, ujrzał, jak wkładają ich do klatek.
Mu płot, a nie na.
Mam w dolinie jeszcze kilkudziesięciu wojowników i muszę zostać tu, aby koordynować ich ataki, ale ty...
Wkładają. Wprowadzają.
Widziałem, do czego jesteś zdolna, dlatego proszę cię o pomoc.
Dobrze, Dionizy. Yes, sir.
Tak, tak, oczywiście.
Tak, tak, tak.
Dziękuję. Wiedzieli, na co się narażają i są gotowi zginąć za naszą sprawę. Ale nie dopuszczę.
Daj złoto. Ty nie dopuścisz, a mnie wysyłasz. Jebany.
Nie! Nie, ja metę! Mam cię, kurwa. Co jest? Ja pierdolę. Wścieklizna. A, śmieci. Segregacja. <laughs> Kurwa. O kurwa, ale mu wyjebałem. A to mogę otworzyć? Jop. Element pistoletu maszynowego.
Radzieccy żołnierze. Tu się stało coś okropnego.
No nie. Świetna zabawa była, widzę. Pochlali się i zasnęli. O!
Codziennie myślę o tacie.
O nie. Tata zasnął. Myślał, że to pistolet zapalniczka. Nie, zakładamy naszą kurtkę, nie jakieś takie łachmany, kurwa, od tego Jakuby.
Pracuj ciężko, by pokonać zimno i głód.
Super. Nic dodać, nic ująć. Tak nie było napisane, ja wiedziałem, że można się tu włamać.
Kolejna rzeźba, ale ta wygląda na grę.
Domino przecież.
Towarzysze, w tym raporcie donosimy o wyjątkowym odkryciu, jakiego dokonaliśmy w górach w bazie Wolność. Robotnicy pracujący przy wydobyciu odkryli wielką jaskinię, a w niej niesamowite ruiny i różne przedmioty, niepodobne do niczego, co widzieliśmy w naszej ojczyźnie.
Ja pierdolę.
Po dokonaniu tego odkrycia u robotników zwerbowanych spośród ludności tubylczej zauważyliśmy wzburzenie. Najwyraźniej wiedzą coś o tych ruinach. Od teraz robotnicy będą pracować przez całą dobę, ponieważ jesteśmy przekonani, że możemy odkryć coś jeszcze bardziej niezwykłego.
Zajebista przewrotność. <laughs> W bazie wolność, kurwa. Tam gdzie <laughs> ludzie są więźniami. Zajebiście. Płachta jest, no ale ją...
Klatki.
Moim zdaniem Anna nie podziela naszej wiary lub kierują nią inne pobudki.
Ten znowu.
Przeżywa wewnętrzny konflikt, rozumiem to. Jednak wszyscy mamy do odegrania swoje role.
Dokładnie.
Zgłosiłem się do kolejnego patrolu, by znowu zobaczyć śmierć.
Teatrzyku życia.
Udało mi się schwytać tubylca. Nie śpieszyłem się, zabiłem go gołymi rękami. Patrzyłem, jak gaśnie światło w jego oczach.
To nie jest ten pojeb, co był na początku, jak chodziliśmy do tego kompleksu radzieckiego?
Zostałem przy nim, aż ostygł. To magia. Konstantin mówi, że Jestem w domu.
Pojebany, kurwa, kolejny.
Traktowali ich jak zwierzęta.
Nie, no eleganckie łóżka, all inclusive. Zaraz zwierzęta. Jakby traktowali ich jak zwierzęta, to by łóżek nie mieli.
Nawet gdybyśmy mieli podczas powstania cyjnych. Wejście na wyższe poziomy to niebezpieczne.
Tak, napij się, to jest whisky. Ja myślałem, że to jest mołotow, <laughs> ja mu pysk rzuciłem tym, kurwa. Nie. O! Co za wstyd.
A few moments later.
Myślałem, że do góry mam skoczyć na tym. No. Ja pierdolę. Oszukała mnie mechanika gry.
Tam musi być to, co znaleźli. Świetnie. Przepływ wody zablokowany.
Dobra. Zwykle. Jo.
Udało się. A teraz małe ognisko.
Łap. O złoto tego. O dwa?
To stara księga. Filozoficzne rozważania na temat cnoty świadomości?
Doskonalić wzrok. Nowa umiejętność opanowana. O, super. O kurwa. Nie. O kurwa.
Fakty. Pasują do... Acze bez odbioru.
Ja bym unikał sformułowania nic nie widzę w kontaktach z panem Konstantinem.
Miałeś być moimi oczami.
<laughs> Kurwa. A ten tu szczał tutaj?
Niewielkie męskie pudełko na leki z emaliowanym sierpem i młotem. W środku jest jakiś osad. Ma intensywny zapach. Jakieś witaminy.
Wazelina. A, amfetamina. Dobrze, dobrze, amfetamina, tak.
Laro! Jesteś tam? Twórz mi go. Kto ma palnik?
Ja mam.
O.
Babcie. O kurwa. O! O nie, idzie jakiś grubas. O kurwa. I się wyjebali, kurwa mać. O, Kuba nas uratował.
Ta ścieżka zabierze nas przez górę.
Pracusie robią w kopalniach. O kurwa. O. No cóż. Trochę chujowa sytuacja.
Jacob! Niedobrze.
Może uda nam się uruchomić windę.
Nie mogę użyć tej windy.
O.
Muszę znaleźć inną drogę na górę.
Nóż bojowy, w końcu.
Znaleźć inną drogę na górę.
O kurczę.
Czy to jest część zaginionej?
A. Umiejętność rękodzieło, co to znaczy? A, tu. Dobra. Dobra, i chyba tutaj zakończymy tą grę.